Zaczynamy nowego... <laughs> Ja, po co takie porno szerzyć? Zaczynamy nowego vloga. My jesteśmy w doskonałym, w doskonałym humorze. Z, z, zdrowie wandziar. My siedzimy i my czytamy kij włożony w mrowisko. Wiedziałem, że będzie takie poruszenie i byłem święcie przekonany, że jak tylko wspomnę o nich, tylko o nich wspomnę, to wiecie, co tam będzie się działo? One dyskusje. Zajrzyjcie w ogóle do nich.
Ej, Łukasz, powiedz, że jestem zajebistą mamą i w ogóle nie olewam swojego dziecka.
Oczywiście, że tak. One oczywiście, wiecie co? Wiedziałem, że tak będzie, że jak wspomnę jedno, jedno słowo, to one się obruszą, jakie wiecie, jakie to one są doskonałe, jakie one są wszechwiedzące. I to, że ja mam obsesję, nie, to one mają obsesję, bo to one, co ja nie wspomnę, to one będą gadały, one pieprzą, one piszą. I co one tam powiedziały? Nie, ja w ogóle nie chcę tego słowa używać. Ja wam podlinkuję w ogóle do nich.
No ale ogólnie, czy jest ktoś, kto zna się na prawie, czy może coś takiego zgłosić, bo ogólnie tam są takie rzeczy, które, no to jak na przykład ktoś, jak ja bym była osobą publiczną, pokazywałabym się w internecie i jakby ktoś napisał mi, że jestem jakąś e, spermopijką albo ale uważam, że to jest bardzo obraźliwe.
Tak, tak. Ale nie.
Ja bym, ja bym, ja bym, no nie dała, tak, tak, kobiety.
Bardzo. Bardzo. I to kobiety. I one piszą potencjalne klientki, kobiety.
Ale wiesz, że to jest zazdrość? Wiesz, to jest zazdrość, bo one siedzą z tą lwią zmarszczką, z tymi zmarszczkami mimicznymi, poprzecznymi i one mają ból dupy, że ich nie stać na botoks.
Tak. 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 Zgadza się. I one...
Dziewczyny, więcej botoksu i więcej seksu.
To im polecamy, to im polecamy, bo takie, jakie tam są, jakie tam poruszenie powstało po, po, po tym, jak ja wspomniałem na filmie i my z Lucynką się zakładaliśmy, że tak, i my z Lucynką się zakładaliśmy, że one będą pisać, że one będą, wiesz co, że ja o nich gadam, pamiętasz, jak rozmawialiśmy w aucie, że, że one będą pisały, że ja, będę, że ja o nich gadam, że wiecie, że cały czas rozkminy, że one są takie doskonałe, takie wszechwiedzące, że to są potencjalne klientki.
Schowam to, dobra? Tak.
Ja takich klientek to bym nie chciał nawet za darmo. Tam są cztery osoby, które mogę wymienić z niku i takie są dyskutantki. To są cztery laski, które mają żal dupy, żal dupy o wszystko. I congratulation. A resztę moich widzów witamy serdecznie.
Tak, jeszcze chcę powiedzieć, że naprawdę mam zajebiste dzie- życie, zajebiste dziecko i nie jest mój syn w ogóle zaniedbywany przeze mnie, a jestem samotną kobietą, nie mam, nie jestem, nie mam partnera Więc mogę robić to, co chcę, a mój syn w tym czasie jest zaopiekowany, więc nawet jeżeli mam ochotę się z kimś...
Że... Tak. Oczywiście. Tak. Ale Lucynka, moje, moje, ale moje widz, ale moje, moje widzki cię rozumieją i ci piszą tyle komentarzy.
Ale ludzie mają z tym ból, że ja po prostu zostawiam dziecko. No, a ja wiem, lubią mnie, ja wiem, pozdrawiam je bardzo. Ja sobie właśnie robię, robię peeling trychologiczny z Bambi.
Właśnie. Z Bandy. Tak. I wiecie, te osoby, które są mądre, rozumieją wszystko, a głupiemu i tak się nie wytłumaczy. I my sobie siedzimy i my co rano prasówka!
Tak.
My co rano prasówka. I my czytamy wypociny tych żałosnych osób, które nawet nie mają imienia i nazwiska, są no-name'ami, są nikami, nie mają odwagi. Gdyby była jeszcze, wiesz co, Lucyna, gdyby one chociaż miały odwagę.
No. Tak jak na Google masz, że wiesz, o co chodzi, że musisz mieć swoje prawdziwe dane, bo jak ja wyglądam, zaraz będą pisać, że...
Tak, odwaga, chociaż...
No ale przynajmniej mam buzię bardzo ładną.
Tak.
Face match.
Tak, FaceMed Clinic.
Face match.
FaceMed Clinic. I one też warunkują wszystko, tylko Booksy.
Tak, one wie...
One Booksy, co ja mam na Booksy? Gówno wiedzą, ja od rana do nocy siedzę w robocie i mam non-stop ludzi.
Widziałam.
A one, no właśnie, a one widzą tylko pięć procent na Booksy, które tylko, wiecie, są zapisy.
Ale ja wiem.
My już jesteśmy ready. Patrz! Ale po co, po co tak nam zrobiło?
<laughs> Czekaj. Nie wiem, myśl tutaj. No.
Bardzo basic, Lucynka fashion. Ja makijaż bardzo prosty.
Ja też.
No ty na pewno. Te rzęsy i to wszystko. Czekamy na taksę i ruszamy na melanż. Ten czas biegnie nieubłaganie. Ja już wyszedłem z, z pracy. Wczorajsza impreza udała się rewelacyjnie. Nie siedzieliśmy jakoś długo z Lucynką. Eee, przeżyliśmy ten występ i wróciliśmy sobie do domku. Wiadomo, każdy ma jakieś tam swoje obowiązki. Dzisiaj jest prawidłowy weekend, czyli sobota. Ale idę posprzątać w domu. Ogarnąć się trochę, no i zobaczę, może gdzieś sobie dzisiaj wyjdę. Ten rok dla mnie jest całkowicie inny i postanowiłem, że będę robił to, na co rzewnie moja, moje, e, moje pragnienia wskażą i, i tak będę właśnie żył. Nie będę się niczym przejmował i nie będę, wiecie, brał sobie do serca jakichś debilizmów, bo ten rok zaczął się zarąbiście. Mówię, że nie wiem, czy wyjdę, bo na sam koniec malowałem dzisiaj żonę jednego ze sponsorów tego K S W.
I dostałem zaproszenie V I P i nie wiem, czy, czy to jest w ogóle impreza w moim stylu. Czy ja się tam nie będę nudził, ale daleko nie mam, bo przecież wiecie, że mieszkam naprzeciwko Bachory. Ym, wiecie, że mieszkam naprzeciwko, więc może się ubiorę i tam pójdę. Wypiję drinka, popatrzę jak, jak mężczyźni się tłuką w klatkach. Obczaimy. Zobaczymy. Nie wiem, czy mi się chce szykować, ale moja buzia już zaczyna wracać do formy. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać dobrze. Idę teraz do Castoramy. Na szczęście dzisiaj jest niedziela handlowa i moja mama mnie poprosiła o jeszcze jedną rameczkę do swojej kompozycji, więc wyskoczyłem, jest niedziela handlowa i jadę do mojego dziadka, bo nie byłem w dzień dziadka u niego. Kupiłem mu perfumki, posiedzę sobie z nim, bo ostatnio dzwonił, że za mną tęskni, więc myślę, że sobie wypijemy kaweczkę, pogadamy, poplotkujemy. Muszę wam opowiedzieć jedną historię. Czekałem sobie teraz pod domem na osiemnastkę i jakaś kobitka mm, nie wyglądała na jakąś bardzo starszą. Coś tam sobie mruczy pod nosem. I ja myśl, i ona się patrzy na mnie, wiecie, więc ja zapytałem, czy mogłaby pani powtórzyć? A ona do mnie, żeby Jehowiec się do mnie odzywał, jak zwierzęta, coś tam. I wiecie co? Tak mi się jakoś dziwnie, dziwnie zrobiło, bo ona cały czas, cały czas jakieś wyzwiska w moją stronę. I taką mam puentę tego wszystkiego, że jak okropne jest, jak człowiek traci rozum. I ona musiała być jakaś straumatyzowana chyba, wiecie, chyba tymi Jehowymi. Może ona była w tej sekcie, bo ona do mnie, żeby zwierzę do mnie mówiło, coś tam, idiota, żeby Jehowiec się do mnie odzywał. Bardzo, bardzo dziwna sytuacja. Okropne, jak ciało jest zdrowe, a umysł siada. Bardzo, bardzo okropna i bardzo nieprzyjemna rzecz. No ale cóż, dzisiaj będzie miły dzień. Jadę do mojego dziadulka, więc będę was o wszystkim update'ował. Wróciłem do domku i jak wracałem, to wstąpiłem do Biedry. Kupiłem sobie, wiecie co, składniki na taką tajską zupkę. I wracałem samochodem, bo Michał był po mnie. Miałem pociąg który mi nie pasował, ale też nie chciało mi się wracać mm, samemu. I rozmawiałem z nim na temat tego, co te wariatki piszą. Mm, bo przez cały ten czas naprawdę nic mnie nie wzruszało. Żadne te dyrdymały o, o moich sponsorach, o, mm, o tym, że daję dupy, żeby utrzymać to mieszkanie, że daję dupy za Tomy Fordy, że się sypię, mm, że zabiłem Hadesa. Nie wzruszało mnie to, bo wiem, że to nie jest, wiecie, że, że to jest takie, takie jeszcze do zniesienia, wiecie. Bo ja żyję w internecie już wiele lat i mało co mnie rusza. Mm, na temat moich kwalifikacji, na temat mm, mojej pracy. Pracowałem dla Maca wiele lat, pracowałem wiele lat dla Laury Mercier. Mm, byłem szkolony przez najlepszych makijażystów. Mm, też się szkolę w, w tych wszystkich maszynach i tym podobnych. I naprawdę mi bardzo dobrze się wiedzie w tym biznesie sfery beauty i nigdy w życiu nie narzekałem. Ale wracając do tematu, który siedzi mi w głowie od przedwczoraj, to to, jak ktoś może na drugiego człowieka powiedzieć, że ktoś jest mm, mm, zbiornikiem na ukraińską spermę. Ja pierniczę. Kolejny temat jest taki, że moi rodzice wyjeżdżają do mojego brata i mój dziadek też, biorą Iwonę <clears throat> i parę dni będzie u mnie Hades, więc też chcę już raz na zawsze ten temat rozwikłać, bo denerwuje mnie to, że ktoś mówi, że ja zabiłem Hadesa. No please. To, że szanowałem jakąś tam prywatność mojego dziadka i w ogóle ludzie tego nie rozumieli. Więc udowodnię im to, chociaż i tak to w ogóle nic pewnie nie da, bo, bo znajdzie się jakiś nowy, mm, nowa spekulacja na mój temat.
Jakiś nowy temat. Ale naprawdę nie chciałbym być warunkowany tym, że ktoś mnie oskarża o to, że, że zabiłem zwierzę. Ja kocham zwierzęta, bardzo kocham zwierzęta. Jest problem, bo on już nie umie chodzić w szeleczkach. Dzisiaj próbowałem mu zakładać i on taki jest bardzo wyzwolony tym, tym życiem na wsi. On jest wybiegany, on jest, wiecie, no nie wiem, no dwa dni da radę tu przeżyć. Pojedziemy po niego samochodem, tak jak, tak jak go zawoziliśmy. I no mówię, no zobaczymy, jak się tu odnajdzie. Wiecie, on już zaznał trochę innego życia, całkowicie innego. Ja na tą chwilę kończę. Ja już szykuję się do spania i to był bardzo miły dzień i pełen takich refleksji dla mnie. Idę sobie spać, wypiłem sobie herbatkę z moją koleżanką, była u mnie na chwilę. I nie pozwalajcie nigdy na hejt. Nikt nie ma przyzwolenia, by, by mówić ludziom takie rzeczy, bo strasznie ta jedna rzecz we mnie siedzi. Jak to jest obrzydliwe. Jak to jest obrzydliwe. I naprawdę, jeżeli kiedykolwiek jesteście świadkami takich rzeczy, nie odwracajcie głowy. Nie odwracajcie głowy. Tym akcentem was żegnam. Idę spać z czystym umysłem i dziękuję wam za to, że ze mną jesteście. Dajcie znać w komentarzach, co u was.